W cyklu Jestem z Afryki, jestem z Warszawy. Zaczynamy dzisiaj w Kinotece.
Mowa Reja. To są trudności związane z językiem polskim. W dzieciństwie wyrażałem myśli w ojczystym dialekcie. W młodości zetknąłem się z mową Moliera. W pościgu za wiedzą dotarłem raptem do kraju Mieszka, gdzie oniemiały moje myśli. Szeleszcząca polszczyzna. Uwieczniam myśli w tobie, moja dłoń drapie papier, czasem sięgam po słownik i przewracam kartki po synonimy. Drzazga, dżdża, rżec. Okropna głosownia.
Zé Manel. Zé Manel.
Zemanel. Trzeba tu zaznaczyć, że Ze to jest zdrobniała forma od José, jest to po prostu imię podwójne, czyli Józef Manuel, tak? José Manuel, czyli Ze Manel. Jak nasz drogi przedstawiciel Camõesa też jest Ze. Jest!
Como se diz? Ensaio.
Próba.
Prova. Um, dois, três.
Słabiutko.
Outra vez. Prova.
Jeszcze raz.
Prova jeszcze raz.
Jeszcze raz próba.
Jeszcze raz prova. I un, deux, trois.
Próba.
Druga próba.
Un, deux, trois, comment se dit?
Bono.
Non, non, un, deux, trois, comment se dit?
Raz,
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa.
dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy, tak.
Raz, dwa, trzy.